Żeby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, chciałbym nagrać film z najlepszymi, najśmieszniejszymi, najfajniejszymi momentami z moich filmów z tego roku. Więc jeżeli jest jakiś klip albo fragment z mojego filmu, który wam się podobał, to klikacie na film prawym przyciskiem myszy i kopiuj adres U R L bieżącego momentu. Wchodzicie do komentarzy pod tym filmem i wysyłacie mi ten link. A jeżeli jesteście na telefonie albo z jakiegoś innego powodu nie możecie tego zrobić, to kopiujecie tytuł filmu, wklejacie do komentarzy oraz w której sekundzie i minucie w filmie to się stało. Tak, na przykład coś takiego, klikacie na skomentuj i teraz będę mógł znaleźć film oraz fragment w filmie, który chcecie, żeby się pojawił w filmie, który wkrótce zrobię. Więc wysyłajcie propozycje, jeszcze napiszę, e, post, gdzie mówię to samo co w tym filmie i może shortsa też. No więc możecie wysyłać pro-, propozycje do wtorka dziewiątego stycznia, wtedy nagram ten film i opublikuję go parę dni później. Więc jeżeli macie jakieś fajne propozycje, jakieś fajne klipy, to wysyłajcie w komentarzu, to może ten klip właśnie będzie w następnym moim filmie. Więc, e, żeby tego filmu nie pominąć, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Cześć!